Już wszystko
No ja to bym wam dużo powiedział, ale gaździnka ma dużo do powiedzenia, bo ja to chciałem nagrać film, wam wszystko powiedzieć, a ona
Ja ci będę podpowiadać, dobra?
Dawaj.
Nie, czekaj, mów.
Dawaj, no.
Kiszka na gorąco jedzie.
A to mam powiedzieć, że jadą się ciepłe wyroby.
Tak.
Jadą, kochani, ciepłe wyroby. Tak jest, gorące wyroby jadą z samiuteńkiego Podhala. Od
Kiszka.
Kiszka.
Kiełbasa góralska.
Kiełbasa góralska będzie gorąca.
Boczusie gorące.
Boczusie gorące będą.
Polędwiczki.
Polędwiczki wola.
Szynka z liściem.
Szyneczka z liściem będzie.
Pieczona szyneczka.
Pieczona szyneczka.
I oscypeczki też jadą.
No i jeszcze oscypeczki jadą.
Duże, średnie, małe.
Hopsasa, Serki górskie bym powiedział. <laughs> Radości dla was wszystkich. Niech się darzy z magicznego miejsca z M1 w Czeladzi. Serdecznie pozdrawiamy. Ho, ho, ho. Popatrzcie, ja dopiero nagrywam, że przyjedzie zaraz siostra z oscypkami, bo ja bym był pewien, że ona gdzieś w drodze jest. A połóżę to tutaj, pokażę, co tam mamy. Hopsasa, kochani, właśnie teraz wszystko dojechało. Hopsasa! Szwagier, ty pierunie jeden, co on narobił, dobrzeście tego nie widzieli. Co to się poro... <laughs> Radości nam, trzymajcie się. Cześć, szwagier, pierunie jeden. Hopsasa! Radości!